Słyszeliście wczoraj o zamachu na ustrój państwa. Myślicie, nie, to przesada. Coś wam pokażę. To Paryż. Parlament francuski. A to jest Monteskiusz, twórca trójpodziału władzy. Na czym polega trójpodział władzy? Na tym, że cała władza nie powinna być w ręku jednego człowieka, nawet jeżeli wygrał wybory. Dlatego w polskim systemie trochę władzy ma premier, trochę ma prezydent, trochę mają sądy, Trybunał Konstytucyjny, Sąd Najwyższy i tak dalej. Jednak Tusk po raz pierwszy w historii Polski po prostu powiedział, że jego nie interesują wyroki Trybunału Konstytucyjnego i pozbawił ich finansowania. To samo zrobił z Krajową Radą Sądownictwa. Wyroków Sądu Najwyższego nie przestrzega, a prezydenta pozbawił swoich najważniejszych kompetencji. To znaczy prezydent ma, najważniejszą kompetencją prezydenta jest wetowanie ustaw. On wiele spraw, które wymagają zmiany ustawy, załatwia, nie zmieniając ustaw, czyli poprzez uchwały albo poprzez wolę na Twitterze. A wyroków na przykład Sądu Najwyższego po prostu nie wykonuje. Jeżeli ktoś z was teraz myśli, a wy pisowcy robiliście to samo. Nie. My jeżeli zmienialiśmy prawo, to robiliśmy to ustawami, a nie uchwałami czy wolą polityczną, dlatego że wygraliśmy wybory i prezydenckie, i wybory parlamentarne, i to dwukrotnie. Jeżeli ktoś z was mówi, że ale wy też podporządkowaliście sobie sądy, nie, przypominam, że większość sądów w czasie naszych rządów była przeciwko nam i orzekała e, przeciwko nam, ale też często niezgodnie z interesem polskiego państwa. Natomiast to, co Tusk w tej chwili robi, że wybiera sobie wyroki sądów, a to będę przestrzegał, a tego nie będę przestrzegał, albo po prostu wygasza instytucje państwa zapisane w konstytucji, po prostu nie dając im finansowania, no to to jest właśnie naruszenie trójpodziału władzy, to jest zamach na ustrój państwa.